Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy piątek po południu, między godziną 13 my się wybieramy w tym momencie na uroczysko. Jedziemy do Mileny, Milena pozdrawiam. Kupę znajomych się tam zjeżdża. A słuchajcie, my tym razem jedziemy Teslą. Ale to, że Teslą, to słuchajcie, to jest nic, ale podpinam przyczepę kempingową do Tesli. Mam nadzieję, że dojadę. Biorę się zaraz za hak właśnie. Będę podpinał hak pierw tutaj do samochodu. Jadę tam na tył domu podpiąć przyczepę i zobaczymy, czy Tesla nam dojedzie. Mamy co prawda niedaleko, bo mamy jakieś 120 km na miejsce. Zobaczymy, jak się będzie samochód sprawował po drodze i czy jest możliwość w ogóle ciągnięcia przyczepy właśnie Teslą. Tu mam hak w pięknym, pięknym pokrowcu. Pięknym pokrowcu. O, od Teslanki. Dobra. Nie montowałem tego jeszcze. To trzeba, kluczyk trzeba? Nie, kluczyk tylko do wypięcia, nie?
Jest. Jest klucz w tym już.
A tu jest, tak?
No.
Dobra. Czyli co? Tu ściągamy tą. Ściągamy, ściągamy, ściągamy. Tu ma jakąś, żeby ten?
Nie tu. Tu sobie daj, tu gdzieś było taka. I tam ma kilka zatrzasków i trzeba je odtegować.
Czekaj, muszę się schylić, bo tak to nie będę widział. A, tu jest, dobra. Cyk. Nie wiem, czy tak to pójdzie.
Pójdzie.
A nie chciałbym, kurde, ten porobić se. Pójdzie mi chyba śrubokręt zaraz. Nie, dobra, coś.
No nie no, tak i teraz trochę dalej sobie dawaj. Bo to ma tam 4 zatrzaski chyba.
Aha, okej. Dobra, tu poszło.
O i po kolei.
Tu poszło, tu też poszło.
Teraz tu.
Tu też poszło. No, powiem ci tak, to jest. Dobra. I teraz wyciągamy, nie? O, widzisz, dobra. Wyciągnięte. To kładę sobie tu. To się wyciąga, nie?
No.
To się wyciąga. I teraz jest cyk. Aha, i już przeskoczyło, tak?
No, kluczyk przekręcasz.
Czyli jest... Czekaj, w tą stronę. <clears throat>
Czekaj, na dół chyba kluczyk.
Na dół, no. Na dół poszło.
No to jak poszło, to cyk.
Dobra. No, ale nie, ale zobacz.
Tak jest.
Bo mogę przekręcić. Czy jeszcze nie zamknęło?
Ale to możesz? Nie możesz.
Nie mogę?
Nie.
Zobacz.
Bo to się ciągnie.
Aha, okej. Dobra.
Dobra, tu jest miejsce na kluczyki.
Tu daję sobie...
Tu jest na ten.
Aha, to jest na tu. To jest na tu. Tu daję sobie śrubokręcik, żeby nie zginął. I tyle. I zapinamy i na miejsce.
No to nawet spoko rozwiązane jest, jak się...
To jest fajnie, no. Ma to swoje miejsce i tak dalej. Dobra.
Skuter już wyciągnięty, także jak chcecie sobie zarezerwować termin na majówkę, na przykład jak gdzieś jedziecie na Chorwację czy coś, to piszcie śmiało na maila, tutaj macie. Zrobię wam fajną cenę i można brać.
Downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we played together. Feel like On holiday, I got a feeling it's a good day. We're driving downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we play together.
Dobra. Akurat na wtyczkę to jest do dupy zrobione, bo nie ma miejsca w ogóle na nią. Przekręcić to później to graniczy z cudem. Nie wiem, czy to tak ma być, czy to jest spierdzielone coś. Hak zapięty, przyczepa podłączona, światła działają. Pokażę Wam teraz zużycie. Na ostatnie 300 km mamy średnie zużycie 161 Wh na kilometr. No i zobaczymy, jak to będzie z przyczepą. Teraz gdzieś dziewczyny były w mieście, no to zobaczcie, 22 km, 156 Wh na kilometr wychodzi, czyli wychodzi 15,60 kWh na 100 km, czyli licząc sobie po takich kosztach prądu w domu, bez fotowoltaiki, czyli przyjmujemy złotówkę za kilowatogodzinę, to widzicie, łatwe obliczenie, tam 15 zł z hakiem to 16 zł kosztuje przejechanie 100 km Teslą. Nie dojedziecie.
I to byłoby na tyle.
No.
Strach się bać. Strach się bać.
Widzicie, to jest właśnie fajnie sobie kupić tak. 100 km do przejechania, emocje, jakby ktoś na drugi koniec świata jechał.
Ty się nie śmiej, trzymają to w pogotowiu. <laughs> Mario, bałam się, że w ogóle nie ruszy.
No, ona nawet nie poczuła, że cokolwiek ciągnie.
Ile wam pokazuje?
No to ma, słuchajcie, 500 parę koni. Siadaj. Mamy godzinę 42 drogi, na 15:30 powinniśmy być.
58% pokazuje, tylko ona jeszcze nie wie.
Tylko ona jeszcze nie wie, co ciągnie. Tak, 58% pokazuje na miejscu, tylko jeszcze ona nie wie, co ze sobą ciągnie.
To wyślijcie zdjęcie.
Wyślemy, wyślemy.
Jak coś, to numer na lawetę wam podam.
Bądź w kontakcie, jak coś, to przyjedź BM-ką, ok? No, na razie.
Siema.
Prowadzi się bardzo dobrze. Powiem wam, że Tesla sobie radzi znakomicie. Już mamy końcówkę trasy, bo zostało nam 16 km. Zobaczymy, to było 58 na początku procent, zanim dojedziemy na miejsce. Jest 42, no ale tak mówiłem, że ciągniemy przyczepę, więc ona jeszcze wtedy pod domem nie wiedziała, co ma ciągnąć. Więc słuchajcie, prawda jest taka, przyspieszenie fajne, fajnie się prowadzi i tak dalej. Auto w ogóle tego nie odczuwa. Teraz tak, jeżeli chodzi o spalanie, no to 334 Wh na kilometr, czyli praktycznie dwa razy tyle pobiera prądu, co normalnie. Normalnie wychodzi jakieś 165, 175 Wh na kilometr.
Czyli tak naprawdę tu daleko nie poszalejecie i daleko się nie da dojechać, ale takie
Jak się nie da daleko dojechać?
no, bez ładowania kolejnego, nie?
No 200, 250 km z przyczepą zrobisz.
No chyba nie.
No zrobisz, no. Jak nie, no przecież odczytuję ci stąd, zrobisz 250, 220, 250 km zrobisz normalnie, czy jakby ładowarki były poukładane, no to jedziesz sobie, wiesz, w ten sposób.
Myślę, że nie. No to kiedyś to trzeba sprawdzić.
Do Chorwacji.
Na autostradzie zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo tu jedziemy też dosyć pomału, prawda?
Do Chorwacji z przyczepą.
Bo jedziemy też cały czas takimi drogami.
Teraz jedziemy pomału, kochanie, ale tak to normalnie cały czas jedziemy 80, no bo takie są drogi, nie?
O. W ogóle tak nas nie wiem, czy tak się faktycznie jedzie, czy tak żeśmy się gdzieś zakręcili, zamotali, że jedziemy po prostu przez takie małe miejscowości, takimi po prostu drogami. Podejrzewam, że raczej żeśmy się gdzieś zamotali.
My nie, nawigacja ewentualnie.
Nawigacja się zamotała, bo gdzieżby my tak. No, ale to zostało nam jeszcze 14 minut, 14 kilometrów, więc za chwilkę będziemy na miejscu.
No, więc tak jedziemy.
Właśnie dojechaliśmy, czyli jaki mamy wynik? 42% baterii zostało, czyli nic się nie zmieniło od przed chwili.
Nic się nie zmieniło, jesteśmy na miejscu. Już kemping widać tu, z drogi głównej jakieś 300 metrów, trzeba skręcić w prawo. I jesteśmy, myślałem, że załóg będzie mniej, a tu już obstawione, kurczę.
Może, no bo my niby wcześniej jesteśmy, jak na nas, to nawet przyjechaliśmy <laughs> dosyć wcześnie, tak, zdążyliśmy się wybrać.
Niby wcześniej.
I nie po nocach, tylko za dnia. A tu już dużo jest ludzi.
On holiday, I got a feeling it's a good day.
To jest dzień dobry, to jest dzień dobry.
Nie dzień dobry, to jest inauguracja bagażnika Łukania.
Tak. Tak, półeczkę, półeczkę.
Jeszcze nic nie zdążył zrobić, jeszcze nic mi nie rozłożył.
Stoi, stoi prosto, stoi prosto. Odebrane? Odebrane. Dziękuję.
Muszę coś nagrać, bo to się często nie zdarza, żeby się Mario wziął za siekierę <laughs> i rąbał drzewo.
No.
Pokaż, jak ci idzie.
No na pewno idzie dobrze.
Nie, ona a my mnie nie za tą siekierą.
Asia, przytrzymaj.
<laughs> Ale nie, jakbyś chciał, Piotruś, to możesz potrzymać.
To się wytnie.
<laughs> Ja bym nie ryzykowała. O, no, a się popisał, ale i się popisał.
Rozumiesz? Rozumiesz? Dobra, dziękuję, dziękuję, wystarczy.
Dobra, wyłączam.
Dziękuję.
A u nas się tu zaczynają kociołki rozpalać, więc będziemy sobie tutaj siedzieć, biesiadować, no i oczywiście opowiadać wszystko to, co się wydarzyło przez ten czas, kiedy żeśmy się nie widzieli. A jak pewnie słyszycie te głosy w tle moim, każdy ma bardzo dużo do powiedzenia i do opowiedzenia. <laughs>
Kociołki zaczynają się tworzyć. Ja tu nagrywam, wiadomo o co chodzi, nie? Mario zawsze nagrywa, inni pracują, tak? Tak jest po prostu zawsze. I zawsze jestem hejtowany za to, ale ktoś to musi uwiecznić. Prawda, Piotrunia?
Zdecydowanie tak.
No. A Konrad, że ma rękę. Tak.
Gotowania, tak?
Szef kuchni. Szef kuchni. O. To układa ładnie. Możesz uwiecznić, jak będę wkładał to na ogień?
Mogę uwiecznić, jak będziesz wkładał.
Dobra. Na ogień powiedziałem.
A to nie dosłyszałem.
Tak jest z tymi wariatami cały czas.
Ile to waży?
Oj, powiem ci, że jest przeważony tak każdy kamper. Dobrze, moi drodzy. Nie tylko Tesla od Jacaków, ale jest też Tesla też i od Dureckich. I też ciągnie przyczepę. Kurde!
Ty, słuchajcie.
Czy te Tesle naprawdę są w stanie dojechać?
W tym akurat pojeździe.
Czy...
Zmarznięci, bez ogrzewania, bez klimatyzacji, bez niczego, ale udało się.
Super, super.
Sople z nosa wystają.
Ale widzę, że masz dodatkową nawigację nawet, żeby nie czerpać prądu z tamtej.
<laughs> Tak jest, no a jak?
Ja ci powiem, nie, powiem ci, ta Tesla to jest... A, dobra. Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu. Słuchajcie, jest godzina 9:00, my już stoły składamy i co? I będziemy robić wspólne śniadanie. Do naszego teamu dojechała tutaj Ola i Tomek. Ola i Tomek przyjechali. O, tak jest. Przyjechali kupę kilometrów. Tomek, ile masz tutaj? A, no to jeszcze okej, to z tym kupę kilometrów przesadziłem.
Przesadziłeś.
Ale najważniejsze, że jesteście, słuchajcie.
Troszkę cię poniosło.
Mamy dokładnie tyle samo kilometrów tutaj.
Fajnie. Tak.
Więc mamy pół drogi.
Tak, atrium, słuchajcie, zrobione. Tomek tu zamknął, nie widać i cała bandytka tutaj siedzi. Także słuchajcie, my robimy śniadanie. Pogoda super. Kemping super. Śniadanko już prawie gotowe. Tomek tu pichci. Tomek, co będziesz serwował?
To jest kapustka młoda z boczusiem, takim wędzonym, surowym, podsmażonym, marcheweczką, z pomidorkami.
Okej. Ale pachnie niesamowicie. Pysznie. Pysznie to wygląda.
No chłop. Zaraz będziemy próbować.
Dobra.
Degustacja.
Super. A tu już normalnie leniuchowanie przy śniadaniu.
A nie szynka, nie?
Za serwetki przepraszamy. <laughs> Słuchajcie, o 12 mamy rozpocząć korowód. Idziemy topić marzannę. Także na dobre żegnamy zimę. I Andzia nam dotarła.
Myśmy dojechali dzisiaj, nie kamperem, tylko na domek.
I Łukasz nam dojechał. No właśnie, no właśnie.
Niestety, ale jesteśmy z wami.
Ale z całą ekipą.
Tak.
I najważniejsze, że z
A tu stoją dwa konie pociągowe. <laughs>
I just wanna get your vibe. I just wanna get your vibe.
I just want a good time, good time. We're driving downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we play together. Feel like we're on holiday. I got a feeling it's a good day. We're driving
Na kempingu jest szereg też domków do wynajęcia. Takie holendry sobie stoją z tarasikami, jakiś stół, krzesło. Widzicie dookoła też jakieś huśtawki, także dla tych, którzy nie mają kampera, ani słuchajcie, przyczepy, czy też wana, można wypożyczyć domek. Dla przypomnienia, ośrodek i kamping Uroczysko. Także macie tu uroczysko kreska borków.pl, numer telefonu w razie czego, żeby dokonać sobie rejestracji, czy też dane z GPS, jak tutaj dojechać. No i pochód się udaje teraz nad wodę, żeby utopić Marzannę.
Move to songs we play together. Feel like we're on holiday. I got a feeling it's a good day.
Doszliśmy już do wody. Teraz nie wiem, w którym miejscu będzie Marzanna topiona, ale chyba gdzieś w tych rejonach. Teraz się okaże, bo ja jestem pierwszy raz na tym wydarzeniu tutaj na Uroczysku, więc, ale idziemy dalej, widzę. Słuchajcie, my żeśmy obeszli dookoła tutaj, a bezpośrednio wyjście z kempingu na molo tutaj jest tą brameczką. Więc jak przyjeżdżacie na ten kemping, zobaczcie, bardzo blisko jest do wody. Praktycznie ośrodek położony nad samym tutaj zalewem. Słuchajcie, Ksymenka to jest ta druga, ta ściemniara, co też brameczką sobie wyszła, nie?
Cwaniara radomska.
No, ściemniara, cwaniara. <laughs> I tu będziemy topić Marzannę. Małe sprostowanko. Nie topimy, a palimy.
Zakaz topienia. Tylko można palić marzanny. I wszystkie marzeny.
Tak jest. Ale w zasadzie dobre, nie?
Tak.
Bo te gumiaki nie pływają potem, nie?
Tak, tak.
No.
Nie, no bo to syf zostaje, nie?
No tak, tak, tak. Także tu na plusik, na plusik. Pożegnałaś zimę?
Pożegnałam zimę, przywitałam wiosnę. Po prostu fantastyczny czas, że się pogoda taka piękna udała, czyli wszystko w temacie.
Tak, tak. I ile ludzi, nie? I ile ludzi przyjechało? Mega, mega.
Bardzo to było, powiem wam szczerze, że to było bardzo szybkie pożegnanie wiosny, zimy, ona momentalnie odeszła.
No, no, no. Nie przejęzyczaj się. Zimy. W okresie letnim też tutaj jest czynny basen. Może nie jest za duży, ale pokażę wam tak ten. Ale ładnych parę metrów ma. Plac zabaw.
I mega dużo kemping, mega duży kemping.
Ale fajny teren tu jest w ogóle, nie? Bo jest gdzie pospacerować.
Tak, mega, no właśnie mówiłem. Tak. Ogrodzony, można dzieciaki puścić. Są namioty, jest restauracja, dobre jedzonko.
Także wszystko w temacie, co powinno być, to jest.
Polecamy żureczek, bo dobry był, nie?
Oj, pyszny był, tak. Bardzo.
Polecamy żureczek.
Ej, ja mam normalnie ten, wiesz, skórkę, nie?
To jest jakiś team?
To najlepiej widać z tej strony, bo widać po światłach.
No.
Moi drodzy, niedziela, dzień trzeci. Dobiega zlot końca już. Większość już pakuje się. Także jeszcze jakieś tu stoły pozostawały i tak dalej. Posprzątać drzewo, pomyć naczynia. Konrad już prądy tu widzę poskładał. Już gotowy do wyjazdu. Bandi spakowani. Tu Tomek spakowany już widzę. Także tak to wygląda. A my jeszcze idziemy do restauracji. Chwilę siąść tam z ludźmi i też będziemy się, słuchajcie, pakować i jedziemy.
Ale idziemy jeszcze porozmawiać z Mileną, jak było na tym zlocie, jak ona to widziała. Dowiemy się dokładnie, ile było załóg. No i jeszcze takich podsumowania, kilka słów razem sobie tutaj zrobimy.
Jesteśmy w restauracji. Oczywiście kogo słychać? Ksymena. Ksymena. Słuchajcie, bardzo fajna restauracja, dobre jedzonko. Mega żurek, słuchajcie, pomidorowa, rosół, drugie dania, schabowy jakiś i podpłomyki. Super podpłomyki są pieczone tu, także koniecznie spróbujcie, jak będziecie.
Driving downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we play together. Feel like we're on holiday.
Lena, powiedz nam, jak odczuwasz wrażenia po tym zlocie?
No myślę, że było fajnie. Wszyscy zadowoleni przychodzą, dziękują. Już się zapowiadają, że za rok będą na pewno.
Do tego właśnie chciałam nawiązać, bo my pierwszy raz, jakieś takie świeżynki w ogóle, nie wiem, zagubione w rzeczywistości, że pierwszy raz dojechaliśmy na uroczysko.
Tak.
I słuchajcie, przede wszystkim co nas tu zachwyca, ta atmosfera, prawda?
Tak, rodzinna atmosfera, ludzie wracają jak do siebie, bo czują się tu swojsko.
Tak.
No i tak jakoś grupy po prostu przyjeżdżają co roku. Oni już mają swoje ulubione miejsca, nie muszę ustawiać, słuchajcie, to jest fenomen zlotów w Uroczysku.
Ja to się śmiałam. O to tak.
Nigdy nie ustawiam, po prostu oni jadą na swoje miejsce. <laughs>
Ja byłam zaskoczona właśnie, bo tak jak później chodziłam sobie i no po prostu spacerowałam po kempingu, żeby w ogóle go zobaczyć, jak on wygląda, to widać to, że to są po prostu zżyte grupy przyjaciół, którzy po prostu tak jakby już mieli zaanektowany swój teren z lat, z lat tam i oni sobie przyjeżdżają, bo każdy doskonale wiedział, gdzie ma jechać, nie?
Grupy. Mhm. Tak. Mhm. Gdzie ma jechać, nie ustawiamy, słuchajcie, także tak.
Fenomenalne to jest i sam kemping takie robi bardzo takie wrażenie rodzinnego, nie? Tutaj dzieci bezpiecznie się mogą bawić, rodzice jakoś specjalnie nie muszą biegać za nimi w każdym miejscu, bo No i jest fajnie, nie?
Dzieci. Mhm. Nie. Tym bardziej, że dzieci mają bardzo dużo atrakcji na naszym kempingu. Jest bawialnia zadaszona, także w razie niepogody te dzieciaki tam się integrują. Jest teraz ten balon od zeszłego roku, który był oblegany od rana do wieczora.
Ja to się śmiałem, że rodzice odstawiali dzieciaki rano i wracali po nie wieczorem odkleić ich od balona.
<laughs> Dokładnie.
Ale wiesz, ten balon akurat nie był tak naprzeciwko naszego stołu, że jak ja siedziałam, to ja widziałam ten balon przez te 3 dni, kiedy tutaj jesteśmy. I dzisiaj tak rano właśnie siedzę przy śniadaniu i ja tak mówię w końcu do naszej grupy, mówię do ludzi, wiecie co? Ja tak patrzę, patrzę i tam ciągle widzę pełno dzieci. One po prostu dyng, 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 skaczą, skaczą, skaczą.
Mhm.
Jak ja bym wiedziała wcześniej, że dzieciom do szczęścia potrzebny jest tylko taki balon, no to kurczę, bym też jako czasowy organizator jakichś imprez, no miałabym po prostu z głowy <laughs> temat, a nie wymyślać animatorka taka, animatorka taka, może zabawa taka, albo zabawa taka.
Rodzic. Aha. Animacje.
Nie, najprostsza rzecz i dzieci szczęśliwe.
Dotychczas musieliśmy brać animatorów, ale od kiedy jest balon, to tak, animatorki przychodziły i mówią, ale my nie mamy co robić, bo dzieci nie ma.
No.
Bo jak jest gorąco, no to dzieci są w basenie albo tutaj.
Tak.
No właśnie, basen. To jest nieliczny kemping, który ma basen.
Basen, tak, w sezonie letnim mamy duży, ten zewnętrzny basen i mały. Także tam dzieciaki mają
Okej.
A powiedz mi, w tych jeziorkach, stawkach
atrakcje. Tu jest staw z rybami, można łowić bez opłat. Także jak są amatorzy, to jest jego tak, albo wpuścić, ale zazwyczaj wpuszczają, bo jest to tylko taka zabawa.
i co złowisz, to możesz zabrać, czy wpuszczasz z powrotem? Okej. Hobby, nie?
Tak, hobby. Mamy dostęp do zalewu, aczkolwiek z tej strony naszej to tylko kajaczkami, bo nie ma takiej plaży. Mamy kajaczki do wypożyczenia, więc latem można sobie popływać.
Więc super, bo po prostu...
Tak.
Jest sauna za nami też widzę.
Jest sauna, teraz będziemy dokupować jacuzzi.
Okej.
Okej.
Pięknie.
Także też będzie taka opcja, słuchajcie, bo już na przykład sauna podjeżdża, jest grupa przyczep czy kamperów i już sauna jest mobilna, więc oni sobie zamawiają, że chcą tylko dla siebie, więc podjeżdża.
Mhm. Podstawiacie.
Tak, i to już taki fajny
Mhm.
Fajna sprawa.
pomysł.
Co ile ekip jest?
Ekip jest 170 ponad.
Super. To muszę ci pogratulować.
No to duży zlot.
No, znowu kolejny raz pobiliśmy rekord. <laughs> Także no nie spodziewałam się, wiecie, na ostatnią chwilę można powiedzieć, ludzie się dopisywali, bo ta pogoda jednak zachęcała, tak?
Tak, tak, ale też wyczekiwali, czy się nie zmieni w ogóle, nie?
Tak, jak z dziećmi, no to wiecie, no to nie jest tak do końca, nie?
No.
Pewne, czy przyjadą.
No, pogoda po prostu super.
Ale pogoda się udała. Wczoraj było super, dzisiaj nie ma słoneczka, ale ciepło, nie
Ale też jest przyjemnie.
Ale wiecie, o co chodzi?
pada.
Nie było też za gorąco, jest tak po prostu przyjemnie, nie?
Tak.
I to się udało, no to nie mamy wpływu, ale jak się uda, no to przypisujemy sobie, że się udało. <laughs>
Zawsze mamy słońce.
Słuchaj, na rowerach tu jest gdzie pojeździć?
Jest, są trasy rowerowe, jesteśmy blisko tej ścieżki Green Velo, także też mamy no, takie opcje rowerowe.
Mhm.
Czyli słuchajcie,
Okej, a na kempingu jest jakaś wypożyczalnia, czy nie ma?
W sezonie letnim tak, a teraz jeszcze myślimy o zakupie rowerków elektrycznych.
Okej.
to właściwie, słuchajcie, co by to...
Gokarty są dla dzieci.
O właśnie, to jeszcze były oblegane, bo ciągle widziałam, że gdzieś ktoś jechał na tych gokartach. Ale słuchajcie, to właściwie jest kemping, który spełni wszystkie wasze takie oczekiwania do spędzenia fajnie czasu, tak? Ognisko można zapalić, nie ma z tym żadnego problemu.
Tak, jest kilka miejsc.
Można, tak, można i pogrillować, no wiadomo, że to raczej bardziej dostępne i wszędzie się to stosuje, ale ognisko jednak ma w sobie taki klimat, że jak się pali, to ludzie się zaraz
Jednoczą się ludzie. Mhm.
Tak.
zbierają, tak, i jest fajnie, jest gdzie potańczyć.
Jest.
Jest restauracja z bardzo dobrym jedzeniem, korzystaliśmy i naprawdę wszystko, co zamówiliśmy, było bardzo dobre.
Planujemy zlot Żółwik, który odbędzie się w czerwcu. Także zapraszamy serdecznie.
Mhm.
Warunkiem tego zlotu, przyjazdu na zlot jest pozbieranie śmieci i nagranie filmiku, wysłanie do Adasia Cieplaka, czyli wyprawomaniaka, bo on ten zlot jakby u nas organizuje
O,
Mhm.
i dopiero można się zapisać.
to jeszcze szczytny cel jest, ale śmieci rozumiem, że nie zbieramy gdzieś tu wokół, znaczy gdzie chcemy w sumie, tak?
Także to jest super, tak. W lesie, gdzie chcemy, tak, gdzie chcemy, żeby się zaangażować, tak.
Okej. Tylko mamy nagrać filmik, że taka inicjatywa była wykonana z naszej strony.
Nie takie proste jest tak.
A powiedz mi jeszcze, czemu się nazywa Żółwik?
Żółwik, dlatego że nie będą tylko karawaningowe grupy, ale będą też grupy pod namiot, motocykliści, także to będzie duże wydarzenie.
Super.
Duże wydarzenie, drugi plac będzie musiał być też udostępniony.
No to słuchaj,
No to jak nam termin pozwoli, to też się piszemy.
Zapraszamy serdecznie.
my się w ogóle bardzo cieszymy, że mogliśmy wziąć udział w tym zlocie. Było fajnie, jak za każdym razem, ale za każdym razem wyjątkowo, bo każde miejsce ma swój wyjątkowy klimat i charakter, ale tu naprawdę czuć tą rodzinną atmosferę i to jest właśnie to piękne, co łączy tutaj wszystkich ludzi.
Ja również.
Także serdecznie pozdrawiamy wszystkich, co byli, pozdrawiamy serdecznie wszystkich tych, którzy tylko za telewizora oglądają i słuchajcie, odważcie się i przyjeżdżajcie, tu są domki, także jeżeli nawet nie macie swojego kampera czy swojej przyczepy, możecie tutaj śmiało przyjechać, wypożyczyć domek i także wziąć udział w takiej imprezie.
Zapraszamy serdecznie.
No to słuchajcie, a my się idziemy pomału pakować i co? I komu w drogę temu czas.